Yeah, what's up, my broski?
Take
Dzisiaj sobie gramy w nowy sezon, więc będzie ciekawie. Zostawcie łapkę i subika i ja nie przejmuję was. Peace. A to ty tam nie poleciałeś?
Ja Gdzie?
No na tą wieżę. A widać, że ty.
Ja to na razie. White?
Dead? Jezu, ale boty. B? Ej, nawet na battlu są te rangi? Co?
Tak, no. No kurde!
Już lecę.
Chłop ma takiego loła. Ale się pewnie uleczy.
A.
No, już się leczy medem.
Ej, czemu? A jak to działa? Hu!
I się ratujesz. On jest tutaj. Tu i tu jest, no.
A, pipa. Ale pipa. Ale pipa. Uuu, co to jest? To jest DMR? Według mnie to
Tak, DMR.
Według mnie to jest chyba taki fajny karabin. Ale ok. A tutaj napierdzielanka, jakby był jakiś boss. Uwaga, bo mogą cię zesprayować, tak jak ty im sprayujesz matki. Ej, czy to jest tak jak te... Ej, to jest wtedy jak ten! Jak zombie było.
Ej, no. Co to jest?
Ej, nie wiem, ale wygląda jak to, jak wtedy był zombie.
Sentinel.
Zazdro? A ja cię wystrzelałem prawie z ammo. No nie mam amunicji. Jedną amunicję w karabinie. Jednak kocham to, że wtedy nie trzeba było, nie potrzebowało się amunicji. O, Sentinel.
Nie, ja też. O kurde!
Ej, ej, to coś robi?
Jezus Maria, co to jest za boss?
Ej, to daje... Oni dają amunicję.
O, najlepszy karabin w grze. Best feeling.
DMR?
Nie. Ten.
Nie zauważyłem jaki, ale ok.
A, no to... A to nie wiem.
Ja napierdzielam to. O kurde, ej, coś mnie walło. O kurde, co to jest? Umiesz liczyć? Licz na siebie. Bo kronik kiedy ma ci pomóc. Umiesz liczyć? Licz na siebie. Ej, co to daje? A! Ej, mamy rangę A. Ej, co to daje? O kurde. O kurde, czekaj, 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 poczekaj. Co byś... Dobra.
O, ja bym chciał to. Co to jest, chłopie, widzisz ty? O, ej, chłopie, patrz to! Nie dość, że ten, to się wywala i... Co to jest?
Ej, stary, te wody leczą. Ej, stary.
Ej, pokazać ci coś?
No.
Pokazać ci coś? Pana to.
No.
Okej. Weź stój.
Ej, dobra, stary, łap całe ammo do SMG, ale ty mi dajesz całe do karabinu.
Dobra.
Całe ammo do karabinu. Jezu, ile ty tego miałeś, stary? Ej, myślisz, że to jest fajne? Czekaj. Spacja. Ej, w powietrzu da się strzelać! Stary!
A no, tak, to jest mega OP w ogóle.
No ale ja wolę tego DMR-a.
Nie no, ten sezon to jest goated.
Jezu, ale mi się ten Stark Industries przypomina.
Tak! Tak, ja właśnie myślałem, że to będzie podobne.
Ej, ale miało spazy wrócić.
Tak, miały spazy wrócić.
Ciekawe, czy dodadzą je po prostu później. Bo tak często jest.
Może tak. Tak samo jak z tymi Pump and Dump,
O! Pump and dumpem? No to...
który był i tak beznadziejny.
Ludzie, bo on ci zmieniał kamerę. Gdyby nie to, że ci zmienia kamerę, to on by był dobry. Bo on ci zmieniał położenie kamery. Ej, czemu to się nie otwiera? Jeszcze.
No nie wiem. Może jeszcze się nie Poczekaj.
Ej, typy, typy!
Gdzie? Ja ich wywalę impulsem.
Tam.
Gdzie?
52.
Jezu, ale... Dobra, czekaj. Ja do nich rotuję.
Pump and
Ej, autem! 95!
Wywaliłem ich impulsem! Dead.
Nice. Ej, ale ty miałeś nie mieć karabinu, mi się zdaje. Ej.
Chłop dostał chyba krakta?
Opony!
Tak, nie miałem mieć kara... Ej, chłopie, kropi mi za okno.
No, pada coś. Mogę?
Chłopie, u mnie zaraz ulewa będzie, bo mi kropi za okna. Ja zaraz powódź będę miał w domu.
Nie sraj, nie sraj. Widzę typa.
Nie, ten pistolecik jest OP dla mnie.
No, zarąbałem ci.
Nie, ten pistolecik, co ja mam, to on wywala nie dość, że im...
Czekaj. Wal! Dobra, nice.
Dobra, nice.
Ej, ale słyszałeś jakie... Ej, słyszałeś, że ja powiedziałem dobra nice i ty dobra nice? Widzę.
No. A dasz ammo do karabinu? Bo ja mam najlepszy karabin w grze.
Chodź do Ferrari! Chodź do Ferrari!
Ferrero Rocher.
No, ten kamień idiotyczny! Ferrari! Ej, ale ono driftuje! A nie, po prostu jest koło rozwalone. To jednak moje strzały w koło się opłaciły. Dobra, trudno z tym. Łapano do karabinu.
Ej, o, dzięki. Ja mogę się wywalić impulsem. A nie, bo to tak nie działa chyba.
A czekaj, a strzel pode mnie, strzel tu. No, tylko trzeba dopracować do
Ej, to jest jakiś mityk. Kostka mityk.
A, to ten pies!
No, no to wiem, o co chodzi.
Nie, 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 nie! A co on robi?
Bo za to się dostaje. O, po prostu jest piesio sobie.
Któryś się pa... Okej. A nie, myślałem, że to odbija. To za mało odbijają. Tia. Ej, widziałeś, ile oni mieli amunicji i kurde ten... Matsa? Skąd oni to? Ile oni musieli mieć fragów?
Nie wiem. Że my ich pokonaliśmy?
Ej, nie wiem, jak nazwać ten odcinek. Fajny ten nowy sezon, czy ciekawy?
Nie wiem, dla mnie jest GOAT ten nowy sezon.
No goat, ale nie ma spaza. Przez co mam trochę ból dupy.
Ja też.
To jest jakiś mityk.
Ej, według mnie.
Kostka mityk.
Ale stary, to jest ten pies.
Ale ja wiem, o co chodzi, ale za to się dostaje kolejne rangi. Za to się dostaje dodatkowe punkty.
Czekaj. O, 250. Pies ma kota! Ale ty jesteś słodziutki.
I on jest naprawdę taki słodki, jak nie lubię psów. Jak nie lubię psów, to on jest słodki.
Co? Ej, przez chwilę mi się celownik ściemnił w tym DMR-ze bez powodu. W ogóle nie ma auta.
Ej, twoja klawiatura jest goated, tak jak moja. Apex 3 TKL, polecam.
A ty masz white'a?
Nie, nie, nie.
To co ty masz?
Nie white, tylko black.
Według mnie lepszy byłby white, ale spoko.
Nie, mi tak nie pasował.
Stary, ja mam tak głupie stanowisko. <laughs> Tutaj nic się nie łączy kolorem.
Nie, właśnie mi się wszystko łączy.
Stary, podkładka niebieska.
Bo mam nie że czarno w pokoju, to mam.
Stary, wielka podkładka na pół, na całe biurko, kurde, jest niebieska, taka mała jest czarna, myszka jest czarna, klawiatura jest ta biało-różowa i kurde, jeszcze kij w dup.
No nie, no to ja mam wszystko. Ja mam czarno w pokoju, jakiegoś czarnego pada mam, wszystko mam czarne po prostu.
Zdaszujmy się. Chodź się zdasz.
Ja muszę szybko, czekaj, ja zaraz wracam, to będzie szybko.
Ok. No to podjedź autem.
O kurde!
<laughs>
Dobrze, że mam te dasze.
No, tam było auto w ogóle.
A. Ej, wiesz, że tu się chyba nie da mieć najwyższej rangi, bo te rangi się powtarzają?
Nie. Nie powtarzają się, po prostu nie wbiliśmy, bo rangę S jest ciężko wbić.
Tak. Ja miałem już eskę.
No ale one się resetują co gierkę.
Aha. Ty musiał dużo mieć fragów.
No, dlatego chcę dojeżdżać właśnie medalion. ZW?
A myślisz, że za medalion jest więcej procent?
ZW, czekaj.
Już jestem. Dojeżdżam medalion. Auto!
Typ, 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 no. Ja go wywalę impulsem.
Ale szmata! Ale szmata!
Wywalone impulsem, best feeling.
<laughs>
No czemu oni tak nawalają?
Piję sobie Jack Jacka.
Wiesz, co to jest?
Ej, sam.
Aha.
A oni są upo. Pa, ale oni są upo. D, ale on jest upo. No pik, give the shit, man.
O kurde! Ej, jak u mnie kropi, zaraz będę miał powódź!
Ej, wywalisz mnie tym impulsem? Tutaj strzel.
Aha.
Strzel tu. Aha, ale gówno. Ale gówno, ale gówno. <laughs> Ej!
Nice! Ej, ja zaraz naprawdę będę miał powódź w domu.
Ej, co to jest? Co to jest? Ej, on na serio musiał być jakiś god.
Ej, a masz jakiś ammo pistolet? Ammo SMG?
A co ty...
I to jest taka OP broń.
Ile ty masz ammo SM?
A nie, dobra, już nie potrzebuję.
Ile ty?
Mogę to?
No.
O.
A po co?
No nie, byle to mam.
Po co ci dwa SMG? Ej, co to jest? Ej, czekaj, sprawdźmy, jak to działa. Nie zabieraj.
Wiem. Bo to strzela chyba podwójnie.
Nie, no jest jeden strzał.
Mhm.
Gówno.
Mm.
O, SK.
SK!
Ej, da się mieć coś wyżej niż SK?
Chyba tak.
Ej, Ferrari.
Daj próbujemy coś wyżej niż SK.
No czekaj, ja idę po auto. W moim BMW! Ej, zgliczowałem. Ej, ej, nie. W moim BMW! Ale drift, a...
Ja nie wiem po co Ej, ja zaraz naprawdę będę miał Ej, ej, zalało mi ścianę! Co jest? Ej, naprawdę!
No nie troluj, stary!
Nie, nie, nie zalało mi ściany, tylko na farbę poleciało, że wiesz, o co chodzi? Takie kropelki deszczu.
Ej, ale wiesz o tym, że ja tego auta nie kupiłem, tylko jak kupiłem ekipę Fortnite, to się dostaje karnet Rocket Racing? I stąd to auto mam?
Aha. Tak to bym nie kupił.
Tak szczerze.
Ja strzelam, żeby mnie zauważyli. Tam są. Chodź, lecimy.
Bo wbijamy coś więcej niż eskę? Czy ci się chce?
Chodź. Chodź, lecimy. Czekaj.
Czy zdeptać pomidory? Czy ty jesteś chory? Jak ty lecisz dziwnie!
No bo leciałem do góry, debilu.
A.
A widzę tam, napierdziela we mnie. Ale on ma zeza, on ma zeza, on ma zeza.
Ja też tam widzę. Da, fakt. O kurde. Ej, nie! A dobra, myślałem, że utworzyło mi się okno.
Ej, tam!
No naprawdę bym miał powód.
No on ma high limit! No. Oni mają high ground. Jesteśmy w dupę.
No to chodź do krzaczka. I daj mi zamknąć. Ej, oni mają aimbota! Zamknij to okno, to bo ja prawie powódź mamy.
Ja mu napierdzielam tam, żeby się zesrał. No sko! Jak on mnie trafił?
Czekaj. Chodź, chodź tu.
Leć, bo on idzie do nas. No nie ruszaj się.
To jest, chcesz mini?
Nie.
Ej, dobra, można. Sorry, ale prawie dostałem powódź w domu.
Jezu, nie. Ej, on chyba psa przyzwał. Tuci nam. Ej, ej, z czym on strzela? O kur...
No i co to ma być?
Świetna gra. Mam dość.
Ale dobra, ranga S, jest dobrze.
Mam dość, widzowie, nara.